Słuchajcie, jaram się na maksa, bo przyszło coś, co zamówiłem, a co doda takiego smaczku na tym torcie. Zamówiłem wisienkę na tort. Jeszcze tortu nie mam, a już wisienkę zamówiłem. Zrobię tak, żeby tu było wam widać. Mam nadzieję, że to będzie wisienka, że tu nic złego się nie wydarzy. Jest. Niezły sztos, rarytas. Ponoć oryginalny. Ach, nie pytajcie, ile dałem. Dalej, bo się nie mogę doczekać. Co o tym myślicie? Czad. Będzie pasować do Forda? Jeszcze nie wiem. Pochodzi, e, pochodzi ta kierownica z Forda Escorta. E, tu ma jakieś oryginalne napisy Ford Motor Sport na nabie. Podglądałem wstępnie, że właśnie też Sierry mają taki sześciokąt przy montażu. Także wszystko wskazuje na to, że to będzie pasować, ale to dopiero się przekonamy. No więc dałem za tą kierownicę dziewięć stów. To jest, to jest drogo, to jest dużo. Znaczy nie ma tych kierownic dużo. Jedną widziałem też za czterysta chyba sześćdziesiąt dolarów. Z przesyłką ze wszystkim wyszłaby ponad, grubo ponad tysiąc złotych. Więc no stwierdziłem, że okej, no to w takim razie ta cena jest jeszcze spoko, jest do zaakceptowania, jeżeli faktycznie jest to rarytas taki, jaki, na, na, na jaki wygląda. No ale niestety to wywołało mały konflikt w domu. <laughs> No bo żona powiedziała, a co gdyby ona sobie zamówiła szpilki za dziewięćset złotych? A ja tak myślę, myślę. No to mówię, zależy jakie szpilki, bo jak te do przykręcania kół, to by przepłaciła. Ale szpilki do głowicy to spoko, to mogą tyle kosztować. No i niestety <laughs> nie było kolorowo, musielibyście widzieć minę mojej żony. <laughs> Ale mimo wszystko bardzo się cieszę, że to mam. Jest piękna, jest świecąca, jest... No aż z przyjemnością będzie się teraz ten kokpit tam ze ściereczką myć. Muszę poszukać do tego jeszcze jakąś gałkę zmiany biegów. Jeżeli wiecie, jeżeli macie jakieś pomysły, gdzie takie coś mogę dostać, to dajcie znać w komentarzach, żeby to był taki elegancki zestaw.
Polecimy trochę klasyką, ale też rodem z motorsportu. I to jest, to jest bardzo fajne połączenie, które mi się bardzo podoba właśnie. Elementy motorsportu bardzo mnie kręcą, ale takie czysto rasowe, motorsportowe pojazdy są po prostu niewygodne. A to jest takie połączenie i piękna, i stylu, i motorsportu, i... Ach, no musiałem ją mieć, po prostu musiałem ją mieć. Niestety przez to mocno budżet zmniejszyłem, bo mam jakąś tam kwotę przeznaczoną na cały ten projekt. Ale mimo wszystko jestem mega zadowolony. Jak już ten tort będzie, to ta wisienka będzie po prostu, no przykręcenie tego to będzie sama przyjemność. Tymczasem będzie leżeć u mnie tu w pokoju. Gdzieś może nad monitorem ją powieszę, żeby pamiętać o moim projekcie. Słuchajcie, na dworze jest minus trzysta stopni. Wieje złem, ale się nie poddajemy. Nagrzewnica w środku, jeszcze szyby są, także jest cieplutko i zaczynamy go rozbierać. No w pierwszej kolejności będę chciał zobaczyć, czy mi ta kierownica pasuje, zatem zabieramy się za robotę. Nie mam jeszcze garażu. Garaż się buduje, jestem dopiero na etapie projektu i pozwoleń. Także jeszcze, jeszcze uhuhu, zanim wejdę do garażu, ale mogę już go rozebrać i zawieźć do lakiernika. Do blacharza najpierw. O, a tutaj ktoś popełnił mały błąd. Chociaż to akurat jest chyba masowy przewód, ale to był tak ściśnięty mocno i jest uszkodzony, będzie do naprawienia. Chociaż tam jest, tam jest konektorek w środku, więc po prostu ten przewodzik się wymieni, ale na razie go tu zostawiamy. Czy to działa? Czy to będzie pasować? No otwór taki sam. Liczba zębów też wydaje się taka sama. Idę przynieść nową kierownicę. Porównajmy to. <laughs> Wygląda na to, że to będzie to. Rozmiar kierownicy to jest trochę większa, to w sumie gorzej, bo tu jest naprawdę mało miejsca na nogi w tym samochodzie, ale liczę na to, że jak mi się uda dostać jakieś fotele. No elegancko. Jakiś luz, ale tak dociągniemy, będzie gitara. E, a tu? Aha, tutaj są e, prowadnica e, z tymi, z takie, jak to się nazywa, takie ślizgi, które przekazują napięcie na klakson. I prawdopodobnie to będę musiał przełożyć. Tak. I to jest możliwe. Bo to włożymy tu. No dobra, zabieramy się do roboty. Aha, to jest na, na zatrzaski po prostu. O. O. I ślizg nam wyjedzie. Delikatnie, żeby nie połamać, bo to musimy odzyskać. I proszę bardzo, jest lodzio jodzio. Kabelek naprawimy. A to jeździ tutaj po tych szczotkach takich. O, widzicie? Te szczotki przesuwają, przekazują napięcie. Jak zewrzemy klakson, to tam idzie na trąbkę. No dobra, mamy to. Wygląda na to, że wszystko będzie nam tu grać i pasować. No więc tak, mamy takie konektorki do kupienia w każdym tam sklepie z konektorkami. Te są większe. W swoich zbiorach od jakiegoś skutera mam wiązkę elektryczną. Znalazłem taki już gotowy, zarobiony konektorek, ale zrobimy zupełnie nowy. Po to, żeby... A może sobie tego nawet zostawimy kawałek. Ile tu potrzebujemy tego przewodu? Tyle. Po to po prostu, żeby Wam pokazać, jak to zrobić. Akurat jeśli chodzi o tego typu rzeczy, jestem najzupełniej pewny tego, w jaki sposób to się robi. Takie urządzonko nie jest konieczne, można sobie tam odizolować jakimś tam nożem. O, mamy odizolowany przewód z jednej strony, z drugiej strony.
Możemy troszkę. Jeśli chodzi o robienie takich rzeczy, to jestem pewien, że to się robi w ten sposób, ponieważ jakiś czas pracowałem przy montażu instalacji gazowych. No i tam tejsi majstrowie, elektrycy z wykształcenia, z zawodu, elektrycy samochodowi, nauczyli mnie to robić. Zobaczcie, co robię. Zaginam po to, żeby konektorek dobrze złapał. Ta część górna służy do tego, żeby złapać yy, izolację. Dlatego ona jest większa. Tym łapiemy izolację, natomiast tym łapiemy przewód. I musimy tak wsunąć yy, przewód, żeby wyglądał mniej więcej w ten sposób. I teraz dlaczego go zgiąłem w pół i ten? Ponieważ jest to bardzo cienki przewód. Gdybyśmy mieli bardzo gruby przewód, to nie ma problemu. Możemy zrobić to na raz. Natomiast ja to zwinąłem po to, żeby tam było ciasno. Wtedy zaciskarka jak dobrze dociśnie, to będzie elegancko. I teraz tak. Do zaciskania konektorków mam taką bardzo wiekową już, bo już bardzo dawno temu to robiłem. Wiekową. Yy, aha, może najpierw odłamiemy jedną sztukę. W pierwszej kolejności wkładam sobie ten konektorek do zaciskarki i go tylko leciutko spinam. Nie wiem, czy to będzie tam widać, ale chodzi o to, żeby on tam się zrobił taki półokrągły. Jak go na dwa ząbki zegniemy, to on już nie będzie taki piejący, tylko już powoli nam się zacznie w beczkę zwijać. I teraz wsuwamy przewód, ale oczywiście musimy go wsunąć też tak, aby... O, tu może z tej strony będzie lepiej widać. Robimy taki myk, że ten przewód musi nam tutaj leciutko wystawać, dosłownie tak minimalnie. No i co? No i zaciskamy. I gotowe. Zobaczcie. Test, czy jest ok? Jest ok. Izolacja jest złapana przez ten, tą część, a sam przewód przez tą część. No i co? Teraz z drugiej strony. Z drugiej strony mamy inny rozmiar tego konektorka. Na szczęście miałem taki w swoich zasobach w garażu. Mam taki mały garażyk, w którym tam czasami sobie przy skuterze coś robiłem. Do tego mniejszego konektorka akurat wolę używać tego, tej zaciskarki. Ona jakoś tak mocniej ściska. Te, te, te większe bardzo fajnie się robi tamtą, tą, tą dużą, a tutaj, o, tu już też sobie wygiąłem wcześniej w taką beczkę. No i co? I robimy to samo, tyle że innym urządzeniem. O, tu wkładamy. Pik. I zaciskamy.
Trochę siły do tego trzeba użyć po to, żeby nam się to nie rozlatywało. No i co? Jest elegancko, nie? Porównajmy. Stary z nowym. Stary jest trochę grubszy, ale nowy niczym nie odbiega. Idziemy montować. Oczywiście tu mogło, można by jeszcze zastosować koszulki termokurczliwe, ale stwierdziłem, że przecież tutaj nie ma ani wilgoci, ani nie ma mm, jakichś ciężkich warunków. W środku zawsze sucho, więc skoro producent stwierdził, że nie trzeba, to, to my też trochę wytrzemy ten smar, bo już się zbyt mocno zgęstniał. Przy montażu będziemy ten smar znowu nakładać, czy tam odrobinkę oliwki yy, też wystarczy, bo on może spowodować ten smar, jak jest go tu za dużo, że nie będzie to przewodzić należycie. I pojedziemy na przegląd, a klakson nie działa. A przegląd jest tutaj kluczowy. I klakson jest jedną z rzeczy, która jest sprawdzana bardzo namiętnie. A przecież się go naprawdę rzadko używa. Znaczy, nie wiem jak wy, ale no ja nie cierpię używać klaksonu i w ogóle strasznie nie lubię, jak inni użytkownicy trąbią na siebie. To jest taka wiocha ciężka. Wiesz, ktoś ci tam, nie wiem, wyjedzie, a albo inaczej, ty komuś wyjedziesz, a ktoś tam, o gdzie? Gdzie? O, i trąbi, nie? To jest moim zdaniem, to jest takie dziadostwo, to jest taki, to jest tak burackie, tak wsiurskie, że, że aż żal. Nie cierpię tego w ludziach. Dlatego ja praktycznie w ogóle nie używam klaksonu. Jak klaksonu czy klaksona? Jak to się odmienia? No dobra, montujemy. Aha, kabelki nam tu nie chcą przejść, ponieważ, ponieważ iż, aha, wystarczy je zagiąć i będzie dobrze. Mógłbym w sumie tą nabę sobie odkręcić i byłoby mi łatwiej. Po co się męczyć? Zrobimy to powolutku. Kurde, mam nadzieję, że tam nakrętki po drugiej stronie nie ma. Jest nakrętka, wyleciała mi. Ojej. To to na pewno nie jest oryginalne. Widać, że to jakieś marketówy. Tu by się podkładki przydały, bo o, zobaczcie, łeb jest bardzo niewielki. Odlew jest aluminiowy i on już się tam skrobie. Więc jak będziemy to skręcać, damy podkładeczki, żeby już było tak wszystko na luks zrobione.
No to chyba, nie wiem, nie wiem jak wy sądzicie, ale to tak wygląda, jakby tutaj sobie ktoś to wiercił, że to nie jest fabrycznie zrobione. Nie? Te otwory takie są, widać, że to nie jest odlew, tylko one zostały wywiercone. Czyli tak jakby ta naba była mimo wszystko, ona na pewno jest od Forda, bo jest i tu wytłoczone wszystko ten, ale pytanie, czy to jest dokładnie od kompletu. Tutaj mamy, wydaje się, naturalne otwory, ale ona była chyba mimo wszystko sztukowana od czegoś. No, teraz tak, wpadło jak śliwka w kompot. Tu jeszcze trochę, o, ząbki zatrzasnęły się i jest good. Jest good. Teraz przez nabę musimy przepuścić. Ej, ale zaraz. Skoro tu są otwory, no widzicie? Tu jest coś kombinowane, bo tak. Te otwory zostały wywiercone. Jak, jak włożyłem, yy, jak włożyłem ślizg, no to nie mogę teraz nic tam przykręcić. Jest problem, jest kłopot. No z tego nie wybrniemy szybko. Siedziałem tu, wyłączę ogrzewanie. Włączyłem ogrzewanie, bo już tak długo tu siedziałem, że żeby wymurzyć, jak to zrobić. Więc mam pomysł. Zrobimy tu stożki. Wyciągnę jeszcze raz ten e, pierścień do klaksonu. I rozwiązaniem będą śruby stożkowe, które wpadną do środka. Tutaj, w tych miejscach, nawiercimy to grubszym wiertłem po to, żeby śruby tego typu wpadły do środka. Wtedy te śruby będą stanowić płaszczyznę i będziemy mogli swobodnie włożyć ślizg do naszej trąbki. I to będzie rozwiązanie. I to będzie znakomite rozwiązanie. Zatem te śruby wypadają, bo one uniemożliwiają włożenie ślizgu. Alright! No więc, żeby dokończyć temat kierownicy, musiałem parę rzeczy kupić, zamówić na Allegro. To wiertło miałem, jest nieistotne. To wiertło kupiłem, musiałem je trochę zmodyfikować niestety, po to, żeby mi się mogła do wkrętarki zmieścić. Niestety wiertarki stołowej nie mam, ale wszystko w drodze, spokojnie. Ja wiem, że na razie tutaj uprawiamy takie trochę babolewo, ale nie od razu Amerykę zbudowali. Ja też jeszcze mam sporo lat życia przed sobą i mam plan w głowie na wszystko. Natomiast dzisiaj chcemy zrobić to w najprostszy możliwy sposób i najprościej w świecie po prostu pogłębimy tutaj te otwory.
Po to, żeby te śrubki nam się schowały. Jedziemy. O, teraz siedzi pięknie. Montujemy z powrotem nasze gadżety. Aha, dobra, tu jest jedną stroną tak, drugą tak. Jakoś tak dziwnie, muszę przyznać, jest to zrobione. Tu jest duży konektorek, tu mały, tu odwrotnie, ale zdaje się, że tutaj też tak jest. Tak, tu też, tu jest mały, tu jest duży. Weszło to pięknie. Jestem przeszczęśliwy. W jaki sposób możemy zrobić próbę? Możemy zrobić próbę miernikiem. Taki najprostszy miernik ma taką funkcję, chyba jedną z najprostszych, ale też jedną z bardziej przydatnych. To jest tutaj ten sygnalizator dźwiękowy. Gdy zewrzemy przewody, to daje nam dźwięk.
No i super. Dzięki temu wiemy, że wszystko zmontowaliśmy poprawnie i jeżeli z jakiegoś powodu klaksonu nie będzie, to przyczyny będziemy musieli szukać. O, tu się widzę, nawyrabiało. Przyczyny będziemy musieli szukać gdzie indziej. Kier- projekt kierownicy ma, możemy uznać za skończony. Jeszcze wisienka na torcie. Piękna sprawa. Uwielbiam tą kierownicę. Jeszcze jak dorwę w takim kolorze drewna gałkę zmiany biegów, to po prostu będę turbo zadowolony.